Cześć, witajcie. Dziś kolejny odcinek dotyczący programu rekrutacyjnego i nagród dla dowódcy, a pod lupę bierzemy czołg ósmego poziomu ciężki francuski, czyli AMX M4 49 LIBERTE. Jest to czołg wprowadzony do gry w 2016 roku w specyficznym malowaniu w barwach narodowej flagi z kogucikiem, jak widzicie na boku. Możecie też zamienić ten czołg, mogliście przynajmniej, pamiętam kiedyś, na zwykłego AMX-a, czyli bez tego malowania narodowego w barwach francuskich. Jest to ósemeczka, czołg ciężki, tak jak już wspominałem. Mamy tutaj działko kalibru 100 mm ze średnimi uszkodzeniami 300. Tutaj widzicie nasz bohater na mapie Klasztor, gra bitewkę, już przegrywamy 1-0. Są same ósemeczki po jednej arcie w drużynie przeciwnej, jak i u nas. Kolega jedzie tutaj w plutonie z kolegą w T54 mod 1, jedzie sobie na lewo w standardowe takie miejsce dla czołgów ciężkich, będzie tutaj walczył z tymi czołgami ciężkimi. Już na wstępie chcę wam powiedzieć, że no na pewno warto pooglądać tą bitwę, ponieważ bardzo dużo tutaj będzie się działo. Także zachęcam was do oglądania od początku do końca, bo na pewno nie pożałujecie, że oglądaliście ten odcinek. Odnośnie tej nagrody, czyli AMX-a, często dużo ludzi właśnie go wybiera jako nagrodę z programu rekrutacyjnego. Możecie go także nabyć w sklepie z obligacjami, kosztuje on 8000 obligacji. Także możecie go również wygrać właśnie w programie rekrutacyjnym, wygrać bądź wybrać jako właśnie nagrodę główną dla dowódcy. Ja też to uczyniłem i wybrałem go sobie w 2019 roku. Jeżeli chodzi tutaj o to działo, zadaje 300 uszkodzeń, tak jak wspominałem, penetracja na bardzo fajnym poziomie, bo na zwykłych pociskach mamy 232 mm penetracji. Jeżeli chodzi o Golda, mamy tutaj aż 263 penetracji. Działo ładuje w około 8-9 sekund, opuszczanie minus 10 stopni, czyli tutaj parametry, jeżeli chodzi o siłę ognia, są na bardzo wysokim poziomie, bardzo fajnie tutaj to się nam sprawdza w bitwach. <clears throat> Jak widzicie tutaj 3-0, początek bitwy, koleżka pojechał wraz ze swoim przyjacielem z plutonu na lewo, ale no postanawiają się wycofać jak najszybciej. Jest 1-4, jeszcze nie mamy żadnych uszkodzeń, jedynie odbite od obiekta 703 dwulówki uszkodzenie, które zablokowaliśmy, czyli 390 punktów uszkodzeń. Jest 1-6, no dramatyczny początek tej bitwy. Wszyscy, jeżeli mielibyście tutaj obstawiać w zakładach bukmacherskich, <laughs> obstawilibyście z pewnością, że będzie tutaj no, nasza drużyna przegra, ale no, oglądajcie z niecierpliwością, bo na pewno zdziwicie się, gdy zobaczycie wynik końcowy. Tutaj koleżka mierzy w ISA 3A, przebija go za 313, jest 1 do 7, czyli pogrom naszej drużyny jak najbardziej na początku bitwy. IS-3 nas nie przebija. Przebijamy teraz obiekta 703 wersję drugą. Dostaje od naszego współtowarzysza z Plutonu również i teraz w zasadzie powinniśmy go wykończyć. Tak to też się dzieje. Jak widzicie, już 1500 odbitych uszkodzeń. Po lewej stronie pojawiają się czołgi wrogie. Jest 50 TP Prototype, czyli polska premka 8 poziomu. Jest też M48. No i robi się naprawdę bardzo nieciekawe. Tutaj już na początku tej bitwy mamy 2 do 8. Kolega jest z dwóch stron otoczony, że tak powiem. Teraz powinien wykończyć tego M48, tak to też się dzieje. Teraz IS-3 wyjeżdża, IS-3A z prawej strony przebija nas, na szczęście druga pestka wchodzi jedynie w gąskę. Tutaj szczęśliwie troszeczkę. My teraz przebijamy ISA 3 za 333. Koleżka będzie prawdopodobnie próbował się skleić z nami. <clears throat> Tu jeszcze drugi pocisk, przebijamy go jeszcze staranem. Dostaje 83. Niestety nas nie przebija. No niestety dla nas to jak najbardziej miła informacja, że on nas nie przebił. Tutaj jeszcze 50 TP Prototype nas przebija. W zasadzie powinniśmy go teraz wykończyć. Jak widzicie, kolega kończy polską premkę, ma 4 kile, 2200 damage'a, 7 do 11, czyli już troszeczkę tutaj wyrównuje się ta bitwa, chociaż już jest 7 do 12. No naprawdę bardzo ciężko będzie tutaj zwyciężyć. Pojawia się Charioter, który jest na strzał w zasadzie, pięknym strzałem, wykańczamy go, mamy już 5 fragów, 9 do 13, kolega ma 2532 uszkodzenia na koncie. Tu teraz środkiem, jak widzicie na minimapie jest bardzo dużo czołgów. Przejeżdża Progetto, piękny strzał za 273 dostaje tutaj od naszego bohatera bitwy. Wyjeżdża teraz na ten balkonik na naszej bazie. Niestety trafiamy go, ale jedynie ściągamy mu gąsienicę bez przebicia. Progetto nas też nie przebija na całe szczęście. Teraz już trafiamy za 292. Pojawia się Udes, nie wiadomo skąd, po lewej stronie. Na szczęście nie przebija nas koleżka tutaj. My go penetrujemy za 349. Jak widzicie, kolega tu używa tylko zwykłych pocisków, nie gra na goldzie i przebija te czołgi w miarę fajnie. Udes drugi raz nas nie przebija, no totalnie tutaj koleżka nie ogarnia, chyba nie wie, gdzie przebijać tego Liberte. Dużo graczy ma z tym problem. Jeszcze Arta nas ogłusza i zadaje na szczęście tylko 150 uszkodzeń. My powinniśmy już teraz wykończyć tego Udesa, tak to się też dzieje. Mamy 6 kili, I w zasadzie zostaliśmy sami na 4 czołgi, no było też 5, ale Udesa wykończyliśmy. Kolega ma już Top Guna, czyli specjalistę, 6 killi, 4000 damage'a. Jak widzicie, ten pancerz tego AMX-a też potrafi odbić. Mamy tutaj 1500 HP, 190 pancerza z przodu, o bokach i tyle. Może nie będę tutaj się wypowiadał, ponieważ jest to pancerz papierowy, jak we wszystkich francuskich czołgach. Wieża natomiast z przodu ma 250 mm, no i jak zaraz zobaczycie, ogromny tutaj taki właz, w który bez problemu są w stanie wstrzelić się nawet czołgi niższego poziomu. 11 do 14, 6 killi, jak już wspominałem, specjalistę kolega już ma 2900 odbitych uszkodzeń, 2700 z asystą. Pojawia się Skorpion, który nie był przygotowany na ten wyjazd, nie był przycelowany. Wykańczamy go, mamy 7 killi już na koncie, 4400 damage'a. Progetto nas nie przebija, prawdopodobnie stoi gdzieś tutaj w krzaczku. Dwa strzały, które nie przebijają naszego bohatera. Tutaj jeszcze Arta strzela też w to miejsce, wie, że gdzieś tutaj stoi ten Liberté. Na szczęście jedynie nas ogłusza, nie zadaje nam uszkodzeń, ponieważ mamy 340 punktów życia tylko. Jest Progetto, pojawia się, penetrujemy go za 313, odejmujemy też punkty przyjęcia bazy, ponieważ Progetto wjechał na naszego kapa. Jakoś to szczęśliwie weszło, 4700 damage'a. No i cóż, troszeczkę dramatyczna tutaj końcówka tej bitwy. 12 do 14, w każdej chwili może nam wyjechać z lewej strony Skorpion, który był na A8. Tak go widzimy na mapce. Tutaj Arta jeszcze raz strzela, nie trafia. Kolega troszeczkę tutaj ryzykuje, wyjeżdża, jak widzicie, bokiem do tego Progetto. No, troszeczkę ryzykowny wyjazd, ale jakoś, jak widzicie, udało mu się tutaj wykonać ten manewr. Jedzie teraz tą stroną góreczkami, lewą stroną, gdzie próbował na początku się przebić, jednak musiał się wycofać. Troszeczkę ryzykowna decyzja, no ponieważ Progetto w każdej chwili mógłby wjechać na kapa, mógłby zacząć kapować, wtedy my musielibyśmy wrócić się na tą bazę, jakoś zdekapować, zadać mu jakieś uszkodzenie, żeby nie przejął naszej bazy. Jedziemy sobie spokojnie tą góreczką. Pojawia się Skorpion. Skorpion mierzy w nas, przebijamy go, niestety Skorpion, no tutaj to w zasadzie powinno być już po bitwie, kolega powinien już wylądować w garażu, ale na nasze szczęście ten magiczny pancerz potrafił odbić pocisk od Skorpiona, także bardzo szczęśliwie tutaj to się udało zrobić. Jak widzicie, 5000 na koncie naszego bohatera przekroczone uszkodzeń. Nie wiem, co robi ten Progetto, czemu sobie nie zajmuje bazy, skoro tutaj został wyświetlony nasz kolega przez Skorpiona. Jedziemy teraz tutaj na dół, pojawia się ten Skorpion.
I w zasadzie ma drugą szansę na wykończenie nas. Niestety trafia jedynie w gąsienicę. My go penetrujemy za 271, czyli wchodzi mu jak najbardziej fajny strzał. No i w zasadzie formalność, wykończenie tego Skorpiona. Udaje nam się to zrobić. Ósmy kill na naszym koncie, czyli medal Radleya Waltersa za zniszczenie 8 czołgów. Już koleżka ma 5,5 tysiąca damage'a na koncie tutaj naszego bohatera. Teraz będzie prawdopodobnie próbował cofnąć się do bazy, wykończyć tego Progetto. Jak widzicie, pojawia się Arta M40 przez M43, czyli ósemeczka amerykańska. Nie musimy jej szukać, sama podjechała do nas, czyli nawet to szczęśliwie się skończyło, tylko że po prawej stronie pojawia się Progetto, wykańczamy go za 41 punktów życia. Arta próbuje coś tutaj podjechać, no jest też koleżka tutaj dla tej Arty na strzał, także ryzykuje troszeczkę. Tutaj próbuje go spenetrować i udaje się za 309. Kolega ma już 9 fragów, 5800 damage'a na koncie tutaj naszego bohatera, czyli bardzo dobry wynik i uwaga, Arta wystrzeliła, my go nie penetrujemy, ale co? Dostaje w gąskę, podniósł lufę do góry w geście przegranym, także wykańczamy go za 91, kolega robi 10 kili, czyli medal pula, wygrywamy 15-14 tą niesamowitą bitwę. Także przejdźmy może do screenów końcowych tej... A tutaj mamy screeny końcowe z tej bitwy, czyli jak widzicie 10 kili, prawie 6000 uszkodzeń, czyli bardzo fajny wynik. Mamy Top Guna, czyli specjalistę, duży kaliber, stalową ścianę, medal Kołobanowa, czyli za zwycięstwo w walce z 5 czołgami, medal Pula, czyli taki no, medal, który tutaj każdy chciałby zdobyć, czyli za zniszczenie przynajmniej 10 przeciwników. Tutaj 10, jak widzicie, kolega zniszczył czołgów. No i oczywiście emeczka, trochę tych medali pobocznych, mniej ważnych w tej bitwie. Jak widzicie, prawie te 6000 uszkodzeń, 10 kili, co dało nam w sumie 2184 bazowego expa. 32 oddane strzały, 27 trafionych, 24 z penetracją, te 6000 uszkodzeń. Zablokował też ten magiczny pancerz, 4120 uszkodzeń, czyli bardzo dużo tutaj w tej bitwie odbiliśmy tych uszkodzeń. Jak widzicie, bitwa trwała 10 minut 34 sekundy. Koleżka z kontem premium zarobił na czysto 277 tysięcy ponad.
Ktoś zapyta, czy mogę polecić ten czołg jako nagrodę za program rekrutacyjny. Jak najbardziej polecam Wam ten czołg. Jest on w stanie odbić bardzo dużo uszkodzeń. Też to przeładowanie tego działa z jak najbardziej fajną penetracją na goldzie i na zwykłych pociskach. Minus 10 stopni opuszczania armaty. Także tutaj dosyć fajnie mi się nim gra, choć nie osiągnąłem jeszcze jakiegoś dobrego wyniku, ale mogę z czystym sumieniem Wam go polecić. Nie jest on też tak dobry jak w latach swoich świetności, czyli w tym 2016 roku, gdy został wprowadzony do gry, gdy gracze nie wiedzieli, jak przeciwko niemu walczyć, jak go przebijać, ale tutaj no jak najbardziej możecie go sobie wybrać, szkolić załogę, zarabiać kredyty na tym pojeździe. Myślę, że dziś to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądnięcie tego odcinka. Będę wdzięczny za każdą łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmem. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się ciepło, powodzenia na polu bitwy. Cześć!